Witajcie w następnej ale degustacji. Tym razem rosyjskie piwo Baltika numer cztery, oryginalne, pięć przecinek sześć procent alkoholu. E, I tyle jest na butelce, bo jakimś cudem nie ma kontraetykiety. Tu powinna być. Taka mała jak i to, ale powinna być tu. A nie ma. <clears throat> Odpadła, nie przykleili. No cóż, zdarza się. Kapselek jest dedykowany z czwóreczką. A jakże. No i co my tu mamy? Mamy ciemny lager. No, taki rzeczywiście um, ciemnobursztynowy. On nie jest klarowny. No, jak popatrzyłem tutaj właśnie pod światło, zdecydowanie jest <clears throat> troszkę zamglony. Piana była nikła od razu przy nalewaniu, e, chociaż przez odrobinkę czasu wyglądała ok, ale szybko bardzo opadła. <clears throat> Aromat jest taki, wiecie, lekko przypalany, tostowy taki, chlebowy i do tego dużo owocowości. Takiej kwaś, kwaśna owocowość. No, no okej. Spróbujmy. Wasze zdrowie. Przyjemny, pełny. Taka słodowość fajna. Ale jest też sporo takich kwaskowych akcentów owocowych. Ładnie się dopije. Jest lekka paloność, przechodząca później w lekką goryczkę. Chociaż tam są już leciutkie też akcenty ziołowe. Bardzo fajnie się dopije. Przyjemnie. Jest to takie pełne, słodowe piwo, ale z takimi bardzo przyjemnymi, owocowymi akcentami, które dodają mu dużo pijalności, takich odświeżających aspektów. Także naprawdę fajnie się to pije. No, fajne piwo. E, Można spróbować. Jestem ciekawy, czy znajdę jeszcze jakieś... No to ciężko jest dostać w ogóle, e, szczególnie w Anglii. E, to piwo. Jak znajdę jakieś z etykietami, no to może jeszcze porobię zdjęcia albo coś, nie wiem. Ale na pewno warto jest spróbować to piwo, bo ono jest przyjemne. E, także czemu nie? Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał każdy nowy film na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No przez to nie odpuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie!